Siemano wszystkie majstry, dzisiaj sobie pomalujemy wnętrze w projekcie Kaszlak w Maluchu. Co dzisiaj będziemy robić? No dzisiaj, tak jak powiedziałem, malowanie wnętrza, trzeba okleić malucha taśmami i pergaminem i zapodkładować jeszcze drugą warstwę drzwi, o czym by da za chwilę wam godał. Ja tu już jest po podkładowaniu wnętrza drzwi. Wyszło gładziutko jak pupcia niemowlaczka.
Szok. Szok.
Ale jeszcze sobie ten podkładzik musi doschnąć. Nie, ta kamera tak źle nie nagrywa, po prostu jest jeszcze mgiełka po podkładzie tutaj w garażu. A malujemy wnętrze, bardzo fajny kolor. Znaczy do mnie, do koloru mam sentyment, bo w takim kolorze miałem dwa swoje auta, którymi zrobiłem dość sporo kilometrów, które zmieniło trochę mój pogląd na motoryzację. Niestety na kanale ich nie było, bo tu się zaczął ten okres, w którym przestałem nagrywać filmiki. No i to tyle. A jaki kolor, to sobie obejrzycie i wam powiem później na koniec. Także no, możecie oglądać, nie ma letko. A tam możecie też subskrybować i łapki w górę. Ale w dół to tak średnio, bo to tak nie zjadowo, ale łapki w górę i komentarze, nie? Lecicie. Klasycznie malowanie zacznę sobie od tyłu. Tutaj o. Ta wnęka też będzie w kolorze wnętrza, jak i bagażnik. Pomyślałem, że to jest dobry pomysł, będzie taki fajny smaczek, fajny, może nie fajny. Tutaj mamy wszystko oklejone. Zostały otwarte jedne drzwi, no bo jakoś ten środek by trzeba tam pomalować, nie? Jeszcze ta wnęka będzie też w kolorze wnętrza. Wiadomo, drzwi wszystkie. I ta klapa też, jak i ta klapa. Mam nadzieję, że to będzie taki fajny smaczek, będzie to całkiem wyglądać. No i będzie taki inny, bo dwukolorowy maluch. Powiem tak, zacząłem robić i jak do mnie jest kozak. Siemano wszystkie majstry, dzień następny wbiją do garażu i co tu widzę? No jest, kurde, jest luksusowo, panie, kurde, no to mi się podoba.
I kto jest zebesia?
Elegancko. Znaczy jeszcze muszę obejrzeć, jak to jest pomalowane, ale ło, ale ogień, patrzcie to.
Ale ogień. Kurde, luks. No, klasunio. Ale fajny ten lakier, taki gładziutki. I to już? To jest gotowe? Byle jak, byle jest. Patrzcie, jako sierotu trzeba być taki piękny lakier, tak fajnie, kurde, wyłożony, nie? Błyszczy się i w ogóle. Jak? Jak to się maluje? Powiedzcie mi, jak idzie tak namalowanie? Jak to idzie tak pomalować? Wszystko cacy, wszystko piknie. Patrzcie to na przykład. No masakra, nie? Ja nie wiem, to już trzeba mieć jakieś... Trzeba być skazanym na lakiernictwo. <laughs> Ja mam dość po prostu, wezmę się zaszczela. A nie no. No i tutaj też pach. Ja pierdziu, ale nie, jest kurde. Wyszło kozak. A dziwne, bo takie krostki mi się porobiły. Nie wiem od czego to. Ale jest kozak, kurde. Tutaj no to wiadomo, bo to i tak na baranka przychodziło, także na tym bych się nie spuszczał. O, tutaj ładnie, tu oklejenie wytrzymało. Trzeba będzie to potem na nowo okleić. W ogóle nie kupujcie taśmy w jakichś Castoramach, ani innych Leroy, bo to jest gówno, co same odchodzi pod swoim ciężarem. Beleczka ładnie wyszła. Ładnie, ładnie. Jakie to jest tu gładziutkie, nie? No tu to wyszło całkiem elegancko. Luks, kurde. Nie no, klasa. Jak to się błyszczy w tej kamerze. Jerona, Jerona, jak to się błyszczy. O. No ani za fest nie znalazło pod taśmą. A tu mamy środek. Siadło. Siadło. Kurde, jest luks. Jest luks. Tu przynajmniej nie ma tyle nie domalować. O. Bach. Ładnie to wyszło.
W gębie to ty dobry jesteś, ale fuszerkę aż jak mało który.
Domalować te niedomalowane. No ale to taką 50 lakieru namieszam. I to psikna. I wyjdzie luks. Jest bardzo ładnie. Tak z 10 metrów można na to patrzeć, bo stąd to nie. Ale generalnie o co chodzi, bo możecie się doczepić, albo to nie masz idealnie, majster, tu widać jakieś te dziwne te... To jest wnętrze auta, kurde, i to się i tak na pewno odrze jakoś. I do mnie to jest wystarczający efekt, jaki chciałem uzyskać. Jest to bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda. Potem se to przepoleruję na sam koniec i tyle. Naprawdę, bo to jest środek auta i to mi wystarczy, naprawdę. Teraz to po prostu muszę przekleić do wnętrza auta, od zewnątrz do wewnątrz, żeby nie pobrudzić przy malowaniu tego wewnątrz, wewnątrz.
I wnętrza w sensie. I co po tym? No po tym jak to okleja, to będzie szczelne, więc do środka mi się nie będzie dostawać tyle marasu, będzie łatwiejsze sprzątanie przed jakimkolwiek malowaniem, podkładowaniem, czymkolwiek z tego gówna, którego już mam dość po prostu. Po ostatniej wpadce, kurde, z tą tragedią, co się odwaliła na dachu i wszędzie w ogóle do kitu jest i co, no tak se to okleja. Myślę, że to jest bez sensu, już jak to pokazywał, jak to mniej więcej okleją. Także pomijając ten fakt, potem się biera za zakitowanie. W sumie nie wiem nawet, czy to nagrywać, bo kurde, już jak to nagrywał, teraz <laughs> zaś to by narobił i tak no w kółko, no mam nadzieję, że w końcu się to uda, bo majster to jest tragedia po prostu i to tak nie może być. No, ale tak by the way, to zapraszam do subskrypcji, subskrybujcie, kurde, suby się muszą liczyć. 6 godzin klejenia, ale co? Nie wierzę, udało się, można. Masakra po prostu, dwoje drzwi, tak, oklejone, pyk, tu oklejone, tu oklejone, wszystko na szczelno. Tutaj musiałem jakoś wyleźć, więc to okienko jest tak najgorzej oklejone, ale się trzymie wszystko. Musiałem wyleźć jakoś ze środka auta, nie? Po całym oklejaniu. Tu komora silnika oklejono, tu oklejone, tu oklejone, tu oklejone, a nawet tu oklejone. Jest kozak, co?
Jest kozak, co?
Nie wierzę, udało się. O, proszę bardzo. Maluch przygotowany do malowania. Kto tu do panu tak spier... No właśnie. Widać, że też fachowiec przed nami był. Majstry, za 24, środa. Ale mamy malucha oklejonego i zaś pokitowane zaprawki kolejne zrobione. Jutro przychodzę, jak to wyśnie, przychodzę po pracy i szlifujemy, obejrzymy, co z tego będzie, nie? Kolejny dzień pracy nad maluchem. Kitu, ciąg dalszy, 1 500 100 900, odcinek 1290. To w ogóle powinna być moda na sukces. Ogólnie majster, tak, tutaj klapa mamy już zmatowiono, elegancko gotowo do kolejnej warstwy podkładu. Taki już myśla, mam nadzieję, na gotowo. Znaczy klapa w sumie będzie już na gotowo, bo tu się nic nie działo, tu my nic nie ruszali, to zostało ino zmatowione, więc tutaj będzie warstwa finish. Drzwi mamy gotowe, mamy porównane, mamy wyglancowane, także tutaj po kilku warstwach będzie też finish. W sensie już nie będziemy kitować nic.
Przód mam cały zmatowiony do podszybia, do dachu właściwie i tutaj do progów, obie strony, ale zostały jeszcze poprawki do zrobienia. To już poleca papierem 240, wcześniej leciał 120. Ktoś może padać, majster, kurde, co tak grubo. No ale jak tego kitu było dużo, no to nie chciałem tego 30 lat szlifować, bo już był pełno żyć tego szlifowania i kitowania. Natomiast tutaj zostały wypełnione dziurki i tutaj dziurki, to tak samo ktoś sobie może stwierdzić, majster, kurde, taki projekt, takie inwestycje i tak dalej i tutaj kitu. No niestety, że se spierniczył wtedy, jak że robił, bo to, a panie, to się wyklepie. No i się nie wyklepało i teraz zostało to do nadrobienia kitem. Niestety każdy się uczy i uczy się też na błędach. To samo właśnie z łączeniami, z wieloma rzeczami. Też jak się dopiero uczy, dlatego tu jest tyle kitu niestety. Tutaj już też poprawki, wszelkie jakieś dziurki, dziureczki zostały powygładzane i też papier 240, ta łata mamy gotowo. Tutaj też się udało ładnie wszystko położyć. 240 gotowe i nie powinno być już żadnej buły. Jest to gładziutkie. Z dachem też 240 spokój. Tutaj też myślę 240 będzie spokój. Ładnie się to udało pokitować na równiutko. Tutaj też została 240, jak i tu oraz tutaj na klapie. Klapa też już zmatowiono cało. Została na te kity, bo nie zdążyło to wysnąć mi, jakże to wczoraj robił. No i oczywiście całe auto jeszcze raz sobie zmatowimy. No tutaj już jeśli chodzi o sam ten podkład, to z racji tego, że to już nie ma, to jeszcze nie ma finish, no to wszystko przelecę 240, będzie szybciej, a też będzie gładkie, no i tak na to przyjdą kolejne warstwy podkładu, więc to nic nam nie zmieni. No i to by było na tyle. Tutaj całe szczęście już się te były takie plamki jeszcze, ale podczas szlifowania to zlazło. Tak go dołek zacieków jakichś nie było, nikaj z przodu. Tutaj mam dwa progi jeszcze zrobienia i zadek cały, nie? I ten dach. Także wszystko jest na dobrej drodze. Majstry, subskrybujcie. Młody w garażu. Kolejny dzień, kolejne możliwości. Do was to jest dalej ten sam odcinek, jeden ten sam, a mianowicie podkładowanie malucha. Generalnie teraz już to wszystko wyszlifowane, wygładzone, dopieszczone. Myślę, że w końcu się to uda, tak powinno to być. Teraz tak wstępnie, że kto już umył. Umyję sobie to drugi raz i po tym odtłuszcza i będę malował. Także tych przygotowań to już było tyle razy wałkowane, chyba że tego nie będę nagrywał, bo to jest bez sensu, że trzeba kurde umyć całą powierzchnię, potem odtłuścić. No to chyba już każdy wie, oglądając ten kanał jakkolwiek dłużej.
Po ostatnim niewypale z podkładowania malucha, no wtedy pod mi kompresor. I to jest już, kurde, drugie narzędzie, co siadło po prostu podczas robienia malucha. Ale i tak jestem pod wrażeniem, bo 3 lata go miałem. Harował naprawdę, no niemożliwie ciężko. I w sumie nie wiem, co tam poszło nie tak, już misza o to. Ale przez ostatni miesiąc on dzień w dzień chodził po 6 godzin praktycznie non stop, z jedną przerwą na pół godziny. No i dzień w dzień szlifowanie tu drobnego pyłu, nie wiem, czy się filtry nie zapchały, czy olej nie domógł, czy co, ale no pracował konkretnie i wielki szacun, bo nie miał lekko w swoim życiu. No i niestety odmówił posłuszeństwa podczas malowania malucha. Całe szczęście podczas podkładowania. No i co? Trzeba było kupić nowy, no bo wiecie, bez kompresora to jak bez ręki teraz, nie? Udało się zapodkładować prawie całą budę oprócz pasa przedniego i prawie całą maskę resztką luftu. Także wszystko wyczyszcza, otuszcza na nowo i dokończymy sobie malowanie budy. Pomalujemy drzwi, pomalujemy klapa, potem drugą warstwa, tak chyba 3 warstwy zrobię i później sobie ten podkład wyrównam. To znaczy, żeby tych plam nie było, nie? Bo są takie plamy, tam jak był kit, to jest różnica. Ale jak tak patrzę, no to już tak tych bojli nie widać właśnie. Więc cała ta męczarnia, cała ta praca pomogła. A te plamy, co widzicie, to nie są jakieś wypuklenia, tylko po prostu to przebiło kit jeszcze przez ten podkład. Ja po raz kolejny podkładujemy malucha, z tym razem, że Nie przez moja wina, tylko przez wina kompresora. Kompresor, to wszystko jest twoja wina.
To wszystko twoja wina. To wszystko twoja wina. Wszystko twoja wina. Kłamiesz, to wszystko jest twoja wina. To jest jego wina.
Tak. No i co? I se malujemy, nie? Podkładujemy kolejny raz. Klasycznie buda od dachu i w całą reszta. No ja już ani tego nie tłumaczę, bo to jest bez sensu. To jest tak przewałkowany temat na tym kanale, że ja nie wiem. Maluch zapodkładowane, 3 warstwy i z tego co widzę, to już będą finalne warstwy. Także można jechać, zamawiać lakier. W międzyczasie się to przygotuje do malowania, wygładza ta struktura. Papierem na mokro. O, widzicie, już tych bojli takich nie ma. Już kto chce poskładać, co żeby to jeździło? Malowanie i malowanie, i podkłady, i szpachla, i podkłady. Tu mam papierki jakieś wodne. 1200, 2000. Zaczniemy sobie od 1200, obejrzymy, co z tego będzie. Także jak widzieliście, albo i nie widzieliście, i buda mu stypnie oszlifowano na mokro. Calutko. Poczekam aż to wyschnie, wytrza to do czysta. Później se zobaczę jeszcze na drugi dzień na świeżo, kaj są jakieś babole, żeby to poprawić. Bo tak jak godo, chciałbym, żeby to było do malowania. Całe wyszlifowanie samemu rysie tej budy, ale tak godo wstypnie zajęło mi 3 godziny. Zostały nam jeszcze drzwi i klapa, i klapa, także na razie leca wszystko te 1200. Potem poprawki zrobię 2000, bo to będą poprawki wraz z dokładniejszym szlifowaniem, coś takiego.
A few moments later.
Pierwsze szlifowanie, ale mam przynajmniej wszystko oszlifowane w pierwszej fazie. Mam dość derwicy do stołek, agresja już we mnie buczy. Kolejny dzień z maluchem. Także godą, dzisiaj mi to wszystko wyschło i muszę to doczyścić wszystko na picobello, żeby sprawdzić, jak to wyszlifowałem wczoraj. I otóż już tu widzę fragment drzwi, że już odkrył i co z tym. Jak widzicie, fragment drzwi odkrytych i zobaczcie sobie, tutaj już widać niedoszlifowane. Także muszę wszystko wyczyścić. Tutaj jest, jakby to powiedzieć, fragment, co jest dobrze. O, tutaj jak widać są takie oczka, także to wszystko by da sobie poprawił jeszcze raz.
Jak przed chwilą widzieliście, zostało to wyczyszczone, jakby to powiedzieć, jako tako, żeby widzieć. Powiem wam tak, no nie ma najgorzej, bo większość, jakby to powiedzieć, wad tego podkładu poszło w niepamięć. Bardzo dużo mam jeszcze takich miejsc do poprawki, o czym zresztą że wspominał. A z tego co widzę, będzie się całe szczęście bez kolejnej warstwy podkładu. Czemu całe szczęście? No bo wiadomo, usprawni to dużo praca, nie? Będzie już szybciej, mniej roboty. No tutaj muszę sobie podoprawiać, bo jakże to na bieżąco szlifował na mokro, no to wiadomo, ten podkład z tą wodą, no to przysłoniało dużo defektów. A teraz mam to w miarę czyste i widzę, jaka jeszcze są dziurki. No to całe szczęście trochę 800. I teraz tak, tu jest po 800. No już prawie cacy, wiadomo, ryski są, no bo wiadomo. Prawie jak szkło. Jeszcze są defekty. O, tutaj to widać, nie? Ja, no. I to jeszcze trzeba szlifować. Tutaj eksperymentalnie użyłem bączka z 400. Obawiam się, że to... Kurde, mi to tak nie wyjdzie. Tu nie ma różnicy. Tu jest zrobione 800, a tu bączkiem i 800. Robota szybciej idzie, a jest tego mniej. Dlatego biera bączka z 400, niskie ciśnienie, żeby były wolne obroty. I jada z tym, bo po co mi czas tracić? Tak, na pewno tego tak nie będzie dobrze widać w kamerze jak na żywo. Ale kurde, tu chwileczka roboty bączkiem z 400 i poprawione papierkiem 800. Tak na szybko w ramach testu. Jeszcze to 2000 potem przelata. Ale no kurde, powiem, warto eksperymentować. Bo teraz zaoszczędza kupa naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo ilość godzin. Ogólnie tak polecił mi to widz właśnie, widz kanału. I co, podczas szlifowania, wiadomo, zrobiły nam się delikatne przecierki. Otóż tutaj, na kamerze tego może tak dobrze nie być widać. Bo kamera se ostrzy, kurczę, pył zamiast tego. O, ale tutaj... O, widzicie, takie czarne te są delikatne przebicia. I widz właśnie polecił, żeby sobie kupić podkład w sprayu w tym samym kolorze, żeby sobie to zabezpieczyć i wtedy nie trzeba malować całego. I tutaj mam oto, jak mi Pączek wszystko malował, to mam tutaj mipa w sprayu o tym samym kolorze właśnie podkładu i sobie sikniemy wszystkie przeszlifowane miejsca, jak na przykład tutaj na drzwiach mi się zdarzyło, o, tutaj wszystkie takie przeszlifowania sobie sikniemy.
Żeby to było dobrze. Najpierw jeszcze trzeba wszystko wyszlifować. Znaczy to jest po papierze 400, więc sobie to fuknę tym podkładem sprayu, o ładnym pyk. I będzie cacy. I potem już tylko na mokro to przyjada. Za chwilę się będziecie śmiać w komentarzach, że kurde, jednak bardziej by się opłacało kolejną warstwę położyć. <laughs> Nie no, powiem, bardzo fajny patent, naprawdę. Nie trzeba malować całe. Pokrywa to ładnie, ale to trzeba dać tak z 2-3 warstwy, żeby to pokryło. I naprawdę wychodzi to bardzo dobrze. Jest to po prostu super. Klasunia. Także to tyle. Widzimy się jak to wyschnie, a ja będę szlifowali, a ja zrobiłem teraz do roboty. Dobra. I teraz co? Ogólnie tak polecił mi to widz właśnie, widz kanału. Pan Jarek 8596, taki właśnie mu nick, jak do mnie pisze w komentarzach. Wierny widz, do już lata mnie ogląda. I co? Podczas szlifowania, wiadomo, zrobiły nam się delikatne przecierki. Także majstry, są my w garażu na drugi dzień i uwaga, to były te miejsca podkładowane tym sprayem. No jak widać, prawie że nie widać. Wiadomo, są takie plamy, no bo to jest logiczne, jak warstwa na warstwa nandzie, to plamka się zrobi. Ale zobaczcie to, ten podkład jest rychtyk w tym samym kolorze i to nam się ładnie pokrywa. I naprawdę jak to wyszlifujemy i ta powierzchnia nie ma jakoś mega szorstko, no nie wymaga dużo opracowania. Także jest tak naprawdę pozytywnie zaskoczony tym podkładem w sprayu. I także dziękuję tam użytkownikowi za podpowiedź, bo dużo pracy mi to, jakby to powiedzieć, odjęło. O! A efekt jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Delikatnie wodnym przejechać i jest to gotowe, także naprawdę, naprawdę na plus. Biera się zadali za szlifowanie mokrym papierem, 800, cała buda. Nie będę tego nagrywał, bo to by było, kurde, 20 godzin materiału bezsensownego. Także widzimy się po wyszlifowaniu tego na mokro.
Next day.
Dzisiaj wielki dzień. Mamy zakończenie prac przygotowawczych do lakierowania.
O kur... ale emocje!
Prace od samego początku zajęły mi praktycznie 2 miesiące.
Pracy po godzinach, to znaczy, że po pracy swojej etatowej. Wreszcie udało się osiągnąć ten efekt zamierzony. Jest to naprawdę bardzo dobrze przygotowane. Wcześniej przy poprzednim malowaniu nie miałem tego tak zrobione dobrze. Teraz jest naprawdę jak do mnie bomba. Wiadomo, znalazłby się jakiś lakiernik, to by na bank znalazł jakieś niedociągnięcia, ale ja niestety nie jestem lakiernikiem. Uczę się tego. Ale no już jest naprawdę super. Także w dniu dzisiejszym muszę wymyć z całego pyłu malucha, całego, wszystkie elementy, drzwi, klapa, klapy. Wszystko muszę wymyć, wyczyścić to, co zostało ze pyłu. I później muszę odtłuścić całego malucha. I w końcu się zabieramy za lakier. Lakier już mam zakupiony. Wygląda petarda. Mam nadzieję, że nie schrzania chociaż tego. I wyjdzie to wszystko bardzo dobrze. A teraz tutaj, jak widać, wszystko się błyszczy elegancko. Tutaj dach. Bardzo ładnie. No jeszcze to jest usyfione, nie? Muszę to wszystko wymyć, ale bardzo ładnie się to już prezentuje. No. Jeszcze jest zakurzone, o tak jak tutaj to widzicie, to wszystko trzeba wydmuchać, wyczyścić, żeby było cacy. I mamy tutaj ta klapa, też widzicie, to jest brud, nie? Także się nie przejmujcie, że coś jest nie tak z podkładem. Tutaj mamy drzwi, zaś i klapa tylno. A, gdzieś drugi raz o to oczach. Albo tu koszula roztargana. Mi się przydały, kurde, nowe te ciuchy, arbaje. O. No, to ja się biera do roboty i życzę miłego oglądania. Zostawcie suba i lajka.